Co to znaczy przyobleczcie się w szatę pokory względem siebie? Stwierdzenie to pochodzi z pierwszego listu Piotra i brzmi w całości tak. Podobnie młodsi bądźcie ulegli starszym, wszyscy zaś przyobleczcie się w szatę pokory względem siebie, gdyż Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. I chcę poruszyć w tym krótkim materiale dwie sprawy. Pierwsza to ta, że Biblia używa obrazu nagości, rozbierania się i ubierania się. Otóż używa tego obrazu dla uświadomienia nam naszej realności duchowej. A druga to ta, abyśmy nie szli nigdy między ludzi bez przyobleczenia się, ubrania się w pokorę. Czyli rzecz pierwsza. Otóż Adam i Ewa, gdy upadli w raju, natychmiast stwierdzili, że są nadzy. Przedtem tego nie wiedzieli. I natychmiast stworzyli dla siebie, uważaj teraz, pierwszą religię. Czyli zakryli wstydliwe miejsca liśćmi, pamiętasz? Tak, nie przesadzam. Na tym polega właśnie każda religia, czyli na ukrywaniu nagości człowieka własnymi uczynkami, na zdobywaniu przychylności bóstwa i innych ludzi poprzez usilne własne starania. A Bóg zamiast tych liści zrobił im odzienie ze skór, pokazując im dwie rzeczy. Pierwszą rzecz, że to On, sam Bóg, musi przykryć ich problem. I drugą rzecz, że aby przykryć problem upadłego człowieka, musi być zabrane czyjeś życie. Wtedy życie jakiegoś zwierzęcia lub zwierząt. Dlatego Paweł, tłumacząc zbawienie w Jezusie i nawołując do skorzystania z tego zbawienia, mówi: zewleczcie z siebie starego człowieka wraz z jego poprzednim postępowaniem. Czyli wracając do wydarzeń z raju, zrzuć te liście ze swoich wstydliwych miejsc. A w zamian za to Paweł mówi, bo wszyscy, którzy zostaliście w Chrystusie ochrzczeni, przyoblekliście się w Chrystusa.
I tu najpierw przypominam, że słowo chrzest oznacza pełne zanurzenie w czymś lub na przykład pokrycie farbą całego przedmiotu i kiedy się przez wiarę w pełni zanurzamy w Chrystusie, ten werset nie mówi o chrzcie wodnym, wtedy przyoblekamy się, ubieramy się w Chrystusa. On nas całkowicie pokrywa. Nie ma już nas, nie widać nas i naszej nagości. Jest tylko Chrystus i Jego sprawiedliwość. Ale tak jak w przypadku tego zwierzęcia, z którego Bóg zdjął skórę dla człowieka, Jezus musiał najpierw ponieść śmierć, ale też zmartwychwstać, bo my ubrani w Jezusa żyjemy przecież, a nie leżymy z Nim w grobie. A tak przy okazji to link do filmu o słowie chrzest znajdziesz w opisie niniejszego materiału. I teraz druga rzecz. To zewlekanie naszego starego ja i oblekanie, ubieranie się w Chrystusa musi także następować codziennie. Tak jak codziennie musimy brać swój krzyż i iść za Jezusem. Film na ten temat, na temat niesienia krzyża również znajdziesz na kanale. A elementem ubrania się w Jezusa, i tu nawiązujemy do naszego głównego tematu, jest przyjęcie Jego pokory. Dlatego Paweł mówi jeszcze, ulegając jedni drugim w bojaźni Chrystusowej. Przeto przyobleczcie się jako wybrani Boży, święci i umiłowani w serdeczne współczucie, w dobroć, pokorę, łagodność i cierpliwość. A ponad to wszystko przyobleczcie się w miłość, która jest spójnią doskonałości. Tak więc nie zwracaj się rano do swojej żony, do swojego męża, nie idź i nie rozmawiaj ze swoimi dziećmi, nie idź między ludzi, czy to do szkoły, czy to do pracy, czy wreszcie do zgromadzenia innych wierzących. Nie rób niczego z tych rzeczy, zanim nie rozbierzesz się po nocy ze swojego starego ja i nie ubierzesz się w Jezusa. Bo tylko wtedy zachowasz pokorę i miłość w każdej relacji tego dnia.
Biblia mówi ci tak obrazowo również po to, abyś to sobie wyobraził, wyobraziła, że jesteś ubrany, ubrana w pokorę i miłość, że masz je po prostu na sobie. A to całkowicie zmieni twoje reakcje.